Łódka Bols, czyli jak reklamować alkohol bez jego reklamowania.
Przestrzeń, wiatr, sztorm, przygoda, twarda walka. Łódka Bols. Pierwsza łódka świata.
Jak pewnie dobrze wiecie, mamy bardzo restrykcyjne wymogi odnośnie reklamowania napoi wysokoprocentowych. Producent wódki Bols znalazł sposób na obejście ograniczeń poprzez promocję marki przez żeglarstwo. W 1998 roku powstała spółka Bols Sport and Travel, która to organizowała rejsy żeglarskie na łódce Łódka Bols. Hasła reklamowe takie jak Łódka Bols czysta przyjemność miały podwójne znaczenie. Jedno oczywiście odnosiło się do żeglarstwa, ale drugie do napoi wysokoprocentowych. Dzięki takiemu rozwiązaniu kampania omijała zakazy reklamowe, no a sama łódka Bols brała udział w bardzo prestiżowych regatach. A sukcesy sportowe przyniosły marce międzynarodowy rozgłos. Wprowadzenie żeglarskiego motywu przyczyniło się do stworzenia silnych skojarzeń marki z przygodą, wolnością i prestiżem. Łódka Bols stała się symbolem kreatywnego podejścia do marketingu w sytuacji ograniczeń prawnych. Dajcie znać, czy wcześniej słyszeliście o kampanii Łódka Bols. A, no i oczywiście zaobserwujcie nasz profil.